Zadanie 15. Na płaszczyźnie w kartezjańskim układzie współrzędnych xy dana jest prosta k o równaniu y równa się 3x plus b przechodząca przez punkt A równa się minus 1, 3. Współczynnik b w równaniu tej prostej jest równy. No to bardzo proste, standardowe zadanie jak na maturę podstawową i mamy tak. Zapiszmy sobie równanie tej prostej y równa się 3x plus b. Zapiszmy sobie też od razu współrzędne tego punktu A. Minus 1, 3. I teraz tak. Trzeba zapamiętać taką jedną rzecz. Jeżeli wiemy, że punkt należy do wykresu funkcji, a wiemy, że tak jest w tym przypadku, bo mamy napisane, że dana prosta k o równaniu takim przechodzi przez punkt A, czyli to oznacza, że ten punkt A należy do wykresu tej funkcji liniowej w takim razie. I teraz, jeżeli wiemy, że punkt należy do wykresu funkcji liniowej, to wolno nam podstawić współrzędne punktu do wzoru tej funkcji i będziemy mieli pewność, że lewa strona jest równa prawej stronie. Czyli tak, pierwsza współrzędna jest x-owa, druga jest y-owa. I teraz, jeszcze raz, skoro wiemy, że punkt należy do wykresu funkcji, to za x i za y wstawiamy wtedy współrzędne punktu. No to sprawa będzie prosta, czyli tak, y jest 3, czyli wstawiamy 3 równa się 3 razy x jest minus 1, czyli 3 razy minus 1 dodać b. No i proste równanie z jedną niewiadomą b, czyli 3 równa się minus 3 dodać b, czyli 6 równa się b, czyli b jest 6 w takim razie. No więc widzimy, że poprawną odpowiedzią będzie odpowiedź b w takim razie.